Zasłużeni krwiodawcy z żarowskiego klubu Honorowych Dawców Krwi zostali nagrodzeni podczas zebrania sprawozdawczego, które odbyło się w piątek 22 marca. W trakcie spotkania krwiodawcy podsumowali także swoją ubiegłoroczną działalność. Podczas spotkania Klub Honorowych Dawców Krwi tradycyjnie nagrodził wyróżnionych krwiodawców. W konkursie 3x450 i 4x450 zostało odznaczonych 16 mieszkańców. Do wyróżnionych krwiodawców trafiły chlebaki, młynki do kawy, gofrownice, lampy, czajniki, suszarki ufundowane przez gminę Żarów. Podziękowania żarowskim krwiodawcom złożył także burmistrz Leszek Michalak, który obecny był na podsumowującym zebraniu.
Chcę przede wszystkim bardzo gorąco podziękować tutaj Wam wszystkim, jak jesteście, bo o tym, że krew jest najcenniejszym darem, to przekonywać się nie trzeba. Tylko tak naprawdę przekonuje się ten, kto potrzebuje i to w sytuacji, w której najczęściej znajduje się nagle. Czy to wypadkowej, czy związanej z jakimś zabiegiem, operacją. I bez takich ludzi jak wy, dobrze wiecie, że byłoby to niemożliwe, żeby ludziom życie ratować. Dlatego dziękując, to od razu też powiem, że no mam tę satysfakcję i przyjemność, że przynajmniej w takiej formie to dziękuję może być zmaterializowane. I w formie tych dzisiejszych nagród i tej wycieczki, myślę, że która jest też taką fajną sprawą.